Hej, hej, z tej strony Seed, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z gry SnowRunner. Moi drodzy, jedziemy w dniu dzisiejszym naprawić ten drewniany most. Jesteśmy w tartaku, z którego pobierzemy deski i tutaj znalazłem taką dość ciekawą drogę. No może powiedzmy, że to taki skrót, chociaż no nie wiem, co będzie tutaj, nie? W tym rejonie. I czy czasem nie zaliczymy żółwia. <laughs> Będziemy leżeli kołami do góry, to się okaże. No tak, to byśmy musieli dosyć sporo objeżdżać tutaj, nie? A wydaje mi się, że jadąc tędy może być dość wesoło, tak więc załadujmy się. Mają być deski w ilości sztuk 2. Dobra. Nie tak. Spakuj, zapakuj ładunek. Dobrze. No to co? Myślę, że możemy pomalutku startować w takim razie. Tędy, tak? Aha, no to tak średnio sobie tutaj to zaznaczyłem. Nie wiem, słuchajcie, czy nie przelecimy trochę do przodu z czasem, bo tak po ciemku się tam wybierać. Szczerze mówiąc, nie bardzo mi się to uśmiecha. Ale póki co jedziemy. Ogólnie to miałem w planie jeszcze podpiąć sobie przyczepę i zawieźć od razu te belki do tego drugiego zadania. No ale patrząc na drogę, którą się wybieramy, nie wiem, czy chcę się tego podejmować na chwilę obecną. Więc nie wiem, czy po prostu nie podzielimy tego sobie na dwie osobne misje, nie? Dwa osobne zadania. No dobra. Na razie dosyć spokojnie. Co tutaj mamy? Modification. Zdobądź modyfikację. Podwyższone zawieszenie. Niedostępne dla bieżącego pojazdu. No, już trudno. Dobra, jedziemy dalej. No, zaraz, zaraz będzie Benz. <laughs> Nie chcę tego.
Okej, gdzie my jesteśmy teraz? A, czyli już przejechaliśmy to. <laughs> No to muszę przyznać, że poszło to sprawnie. Obawiałem się, że będzie gorzej, a tu w zasadzie nawet nie wiadomo kiedy, a my pokonaliśmy ten teren. Żeby się teraz na fajrant nie wygrzebać tu stąd. Nie wywrócić znaczy się. Dobra, tutaj mamy oddać deski. Rozładuj. No i pięknie. Dobra, kolejne nagrody. Elegancko. Dobra, wycofajmy się pomalutku. O, tutaj jest ten domek, nie? Aha, czyli w zasadzie to mieliśmy trzy miejsca, w których mogliśmy się rozładować na dobrą sprawę. Dobra, rozejrzyjmy się po mapie. Opracować sobie dalszy plan działań. O, to może byśmy tutaj pojechali. Odkryjemy sobie jakiś dodatkowy teren. Bo jeszcze tak, zanim pojechałem do tartaku, tutaj leżą jakieś deski. W pierwszej chwili myślałem, żeby właśnie te deski zabrać. W sumie no chyba można, nie? Nie jest to jakoś stricte powiązane, że musimy mieć koniecznie deski z tartaku, skoro deski leżały tutaj. I początkowo plan był taki, że właśnie weźmiemy jeszcze przyczepę, zabierzemy belki, zabierzemy deski i tutaj jakoś coś się objedzie tymi bezdrożami, nieznanym terenem. No ale ogólnie rzecz biorąc, no plan wyszedł troszeczkę inny. Znaczy no, plan był, ale realizacja była inna. Dobra, jedziemy tutaj w ten nieznany jeszcze nam do tej pory teren. Pozwiedzać, może coś tam znowu fajnego nam wpadnie. Ale tu jest błoto, ja cię kręcę. Ten nasz bandyta ledwo jedzie. Słuchajcie, czy to jest nowa ciężarówka?
Nie, to jest jakaś przyczepa chyba. Tak. Ale my z niej skorzystać nie możemy. Zatankuj. To jest przyczepa serwisowa, słuchajcie. Elegancko. Ale na mapie nam jej nie zaznaczyło, ale no teoretycznie chyba możemy ją zabrać, tak? To jest jako cel? Czy... A nie, przepraszam. To możemy, bo możemy przetankować. Dobra, rozumiem. Okej. Szkoda, że jednak nie zaznaczyło tej przyczepy na mapie. Że jest tutaj takowa. No, mogę o niej zapomnieć czasami. A dość przydatna. A, mówię, czemu ty nie jedziesz, a my jesteśmy na niskim biegu. Okej. Coś tutaj jeszcze. Nie chciałbym za bardzo w tym błocie tu brodzić niepotrzebnie. Aha, czyli tutaj już, jak sądzę, to my się nie przedostaniemy, tak? Przynajmniej nie tym samochodem. No jakbyśmy tutaj dotarli. Próbować wytargać tą przyczepę. No właśnie, pytanie jaka, czy uda ją się ewentualnie do bandyty podpiąć. Dobra. Ciśniemy tu w te błoto, zobaczymy czy... Ale nie, tutaj nie ma to chyba większego sensu. Nie znajdziemy żadnego miejsca, w którym będziemy mogli przekroczyć tą rzekę.
No tak. Chyba że tutaj gdzieś. Dobra, tak zrobimy, słuchajcie. Ciśniemy jakoś tutaj tymi bezdrożami. Zobaczymy, co z tego wyjdzie i czy czasem nie zaliczymy, nie wiem, wywrotki, czy zakopiemy się już totalnie, że trzeba będzie się scholować. Ale kto nie próbuje, ten nie pije szampana, co nie? Jak to mówią. Oho, już bym tutaj ładnie skończył. No dobrze. Tu jesteśmy, okej. Tu nam nic w okolicy nie wpadło, nie pojawiło się nic nowego, nie? Słuchajcie, tędy chyba damy radę się przecisnąć. Tylko pytanie po co? <laughs> Moment, moment. No my tu nie wjedziemy. Trochę stromo. Okej. W tył nazad w takim razie. O ile się to teraz uda. Słabo to widzę. To się nie uda. <laughs> No i tak to się kończy właśnie. Jak się wjeżdża tam, gdzie się nie powinno wjeżdżać. Dobra, dobra, coś się udaje wycofywać, byleby nie za głęboko, bo się utopimy.
Dobra. O, tutaj jest płyciej. Okej. Myślę, że uda się wyjechać. Jest. Jesteśmy uratowani bez holowania do garażu. Natomiast no ja nie widzę tutaj żadnej opcji, żeby się dostać wyżej. Wjechać tam. Więc moja propozycja byłaby teraz taka. No co, no słuchajcie, no jedziemy dalej, zwiedzamy tutaj, nie? Odkrywamy sobie ten teren. Wieża obserwacyjna jest tutaj. Chociaż nie wiem, czy ona swoim zasięgiem tutaj złapie ten skrawek mapy. Więc co? Wybierzemy się tam sami. Przynajmniej troszeczkę doświadczenia nabiorę, jeżeli chodzi o takie poruszanie się właśnie w trudnym terenie. Bo to tutaj odgrywa kluczową rolę. Prawda. Dobra, dojechaliśmy do drogi. Znaczy, chyba dojechaliśmy do drogi. No i nie dojechaliśmy do drogi. Dobra. Może jeszcze się uda postawić na koła. Albo i nie. Inne drewienko. Dobra, stoimy.
Ups, coś się tutaj nie tak wydarzyło. Kurde. Nie, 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 odczep tą wyciągarkę, bo ja bym chciał się w innym miejscu złapać. A nie wiem, czy to będzie dobry punkt. Nie, to był zły punkt. Próbujemy tak się postawić. Inaczej. Ale kombinacje alpejskie, słuchajcie. Nie, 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 nie. Zróbmy tak. Wywróć żuraw. Nie tak, nie tutaj tą wyciągarkę. Chciałem gdzie indziej. O, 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 o. Coś tak? Jest. Udało się. Udało się. Jesteśmy na drodze, nie? Ja cię kręcę. Co to było? Okej. Ciśniemy tą drogą. Nie wiem, na ile nam paliwa wystarczy. Bo tutaj dosyć sporo, no jakby nie patrzeć, poszło ropy. Na te cudowanie z wyciąganiem się. No i dobra, teraz pytanie, czy my tu przejedziemy. No myślałem, że jest dużo głębiej, szczerze mówiąc.
Gdzie my, słuchajcie, jesteśmy teraz? Tutaj kolejna jakaś przyczepa utknęła. Dobra, dobra, w lewo w takim razie. Ale chyba niepotrzebnie przez to błoto, ale... A, nie jest tak źle. Tutaj pomalutku dojedziemy do tego punktu, gdzie jest ta pierwsza przyczepa, nie? Która teoretycznie też gdzieś tam utknęła. Może tutaj w tę stronę byśmy się trochę skierowali, bo to jest dosyć błotnisty teren. Tu jest kinżał. <laughs> Chwila, moment. Gdzie my jesteśmy? O, kurde. Dobra. Próbujemy. Tylko jak byśmy się tu musieli teraz kierować? Najlepiej tam, gdzie najpłycej. Nie tutaj, nie tutaj. No i stoimy. Tu nam jeszcze jakieś drewienko teraz wleciało pod samochód. No nie widzę tutaj chyba opcji wyjazdu stąd. O, może.
Tylko teraz jeszcze pytanie, po co ja tu wjeżdżam? <laughs> Zboczyliśmy w ogóle z drogi, bo... Dobra, teraz tak, byśmy musieli się skierować w tamtą stronę. I wtedy może by to miało jakiś sens. Dobra, spróbujemy jeszcze. A jak nie, no to po prostu nie wiem, wycofamy się czy cokolwiek. Nie, wyciągarki to ja nie chcę. Może jeszcze by się trochę No nie, no kurde, bandyta, nie rób mi tego. Bądź kumpel. Którędy by tu przejechać teraz? Tu nie ma opcji już w te bagna w ogóle się teraz pchać. Bo to utkniemy na 100%. Nie wiem, wycofać się jeszcze trochę. No to akurat drzewo będzie teraz przeszkadzać, dobra. Tędy. Zobaczymy, najwyżej utopimy furę. Będzie holowanko. W ogóle my stąd już nie wyjedziemy. 36 litrów paliwa, moi drodzy. No miała być fajna wycieczka. Tak średnio na jeżo wyszła. Nie wiem teraz, czy w ogóle jest jeszcze sens tutaj walczyć. To jest zbyt grząski i błotnisto-wodnisty teren, żeby tą ciężaróweczką sobie tu poradzić. Dobra, słuchajcie, ja robię hol, bo to i tak już mamy resztę ropy. Pokaż mi tu mapę.
Górski most zostałby jeszcze do zaliczenia. No, odkryliśmy tutaj kawałek terenu, nie powiem, że nie. Znaleźliśmy jakąś modyfikację. Więc no jakieś plusy tego tutaj, tej eskapady na pewno są. No ale nie zmienia to faktu, że doświadczenie, doświadczenie i jeszcze raz doświadczenie w tej grze robią największą robotę. Pojazd pojazdem, ale doświadczenie jest najważniejsze. Moi drodzy, ja myślę, że ten odcinek możemy sobie zakończyć. W dalszej części rozgrywki, no to tak jak mówię, prawdopodobnie weźmiemy się za ten górski most. No i zobaczymy, jak to będzie się tutaj wszystko dalej toczyło. Tymczasem ja wam serdecznie dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, jeżeli materiał się podoba. Sekcja komentarzy jak zawsze należy do was. Jeszcze raz serdeczne dzięki, do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej, hej.